Problem, jaki pojawia się w dzisiejszych instalacjach fotowoltaicznych, to cykliczne wyłączanie się inwertera. Przyczyną jest zbyt wysokie napięcie w instalacji elektrycznej. Zapanować nad tą sytuacją pomoże urządzenie o nazwie C P siedemset dwadzieścia jeden F P V. Jest to jednofazowy przekaźnik napięciowy do instalacji fotowoltaicznych. Jak działa to urządzenie? W przypadku wykrycia przekroczenia żądanego poziomu napięcia włączy się przekaźnik wyjściowy, za pomocą którego można załączyć dodatkowy odbiornik, na przykład boiler. Zwiększamy w ten sposób autokonsumpcję energii w instalacji domowej i zmniejszamy ryzyko wyłączenia się falownika fotowoltaicznego z powodu zbyt wysokiego napięcia w sieci. C P siedemset dwadzieścia jeden F P V wyposażony jest w wyświetlacz L E D do bieżącej kontroli napięcia, bezpośrednie sterowanie obciążeniem do szesnastu amperów, diodę L E D sygnalizującą załączenie przekaźnika obwodu. Obwód wyjściowy załączany jest po przekroczeniu wartości ustawionego napięcia, wyłączany jest po spadku napięcia. C P siedemset dwadzieścia jeden F P V pozwala na precyzyjne nastawienie czterech parametrów. Nastawy. Do nastaw wchodzimy przyciskając jednocześnie oba guziki plus i minus. U on napięcie załączenia przekaźnika. T on czas opóźnienia załączenia przekaźnika liczony od momentu przekroczenia napięcia. T off czas opóźnienia wyłączenia przekaźnika liczony od momentu spadku napięcia. H Y S histereza napięcia, czyli wartość, o jaką napięcie musi spaść, aby nastąpiło wyłączenie przekaźnika. Na wyświetlaczu pojawia się oznaczenie U on. Jeszcze raz naciskamy, przyciskając jednocześnie guziki plus i minus. Możemy tu nastawić napięcie załączenia przekaźnika. Najmniejsza nastawa to dwieście czterdzieści pięć woltów, największa dwieście sześćdziesiąt pięć woltów. Skok nastawy jeden wolt. Ustawiam dwieście pięćdziesiąt trzy wolty. Zatwierdzam. Zatwierdzenie nowej wartości następuje po jednoczesnym naciśnięciu obu przycisków plus minus lub po pozostawieniu wprowadzonej wartości bez zmian przez kilka sekund.
Na wyświetlaczu pojawia się oznaczenie T on. Ustawiamy tu czas opóźnienia od momentu przekroczenia napięcia do włączenia przekaźnika. Zakres nastawy od zera do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu sekund. Skok nastawy jedna sekunda. Dla celów prezentacyjnych nastawię krótki czas, trzy sekundy. Na wyświetlaczu pojawia się oznaczenie T off. Ustawiamy tu czas opóźnienia od momentu spadku napięcia do wyłączenia przekaźnika. Zakres nastawy od zera do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu sekund. Skok nastawy jedna sekunda. I znów dla celów prezentacyjnych ustawię krótki czas, trzy sekundy. Teraz na wyświetlaczu pojawia się takie oznaczenie. H Y S. Histereza napięcia wyłączenia przekaźnika. Możemy tu nastawić wartość, o jaką ma się obniżyć napięcie, aby styk przekaźnika się wyłączył, by produkowana energia mogła ponownie być oddawana do sieci. Zakres nastawy od jednego wolta do dziesięciu woltów. Skok nastawy pół wolta. Ustawiam jeden wolt. Zatwierdzam. Przekaźnik C P siedemset dwadzieścia jeden F P V w trybie ciągłym monitoruje napięcie w sieci zasilającej. Zmierzona wartość napięcia wskazywana jest na wyświetlaczu. W przypadku wykrycia przekroczenia przez napięcie zadanego poziomu U on rozpoczyna się odmierzanie czasu przekroczenia napięcia. Jeżeli napięcie przekroczone jest przez czas dłuższy od nastawionej wartości T on, to nastąpi załączenie wbudowanego przekaźnika. Włączenie przekaźnika sygnalizowane jest zapaleniem żółtej kontrolki L E D znajdującej się poniżej wyświetlacza. Widzimy też włączenie podłączonego do tego styku odbiornika. Warunkiem wyłączenia przekaźnika jest spadek napięcia sieciowego poniżej wartości ustawionej w parametrze histereza czyli dwieście pięćdziesiąt jeden woltów, przy czym napięcie to musi utrzymywać się poniżej zadanego poziomu przez czas ustawiony w parametrze T off. Ustawiliśmy trzy sekundy. Diagram działania przekaźnika pokazany jest na rysunku. Instalacja trzyfazowa. W przypadku montażu przekaźnika do trzyfazowych instalacji fotowoltaicznych zalecane jest podłączenie przekaźnika C P siedemset dwadzieścia jeden F P V do fazy charakteryzującej się największymi poziomami przekroczenia napięcia, albo zastosować oddzielny przekaźnik dla każdej fazy i sterować odbiornikiem za pośrednictwem dodatkowego urządzenia, na przykład przełącznika faz. Przykładowy schemat połączeń pokazany jest na rysunku. W przypadku ryzyka wystąpienia jednoczesnego przekroczenia napięcia na więcej niż jednej fazie zaleca się stosowanie oddzielnego przekaźnika C P siedemset dwadzieścia jeden F P V dla każdej kontrolowanej fazy i załączenie przez każdy z nich własnego obciążenia.